Dnia dwudziestego kwietnia tysiąc osiemset piątego roku ciemny cień padł na młode życie Arthura Schopenhauera. Jego ojciec, Henrik Floris Schopenhauer, odebrał sobie życie, pozostawiając Artura z ciężarem smutku i straty. To tragiczne wydarzenie głęboko odcisnęło się na psychice młodego Schopenhauera, kształtując jego spojrzenie na świat i filozoficzne refleksje. Arthur Schopenhauer, urodzony w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym roku, był filozofem, który wyróżniał się na tle swoich współczesnych. Już w wieku dwudziestu pięciu lat zdobył doktorat, pokazując błyskotliwość, która zapowiadała wielkie osiągnięcia w świecie filozofii. Jednak za tym intelektualnym blaskiem kryła się dusza nawiedzana przez demony jego młodości. Strata ojca, a także późniejsze trudności, z jakimi zmagała się jego rodzina, zaszczepiły w nim głęboko zakorzeniony pesymizm, który stał się cechą charakterystyczną jego filozoficznego podejścia. Filozofia Schopenhauera była silnie naznaczona przekonaniem o marności i cierpieniu, które są nieodłączną częścią ludzkiego istnienia. Życie postrzegał jako niekończące się dążenie, nieskończoną pogoń za pragnieniami, które ostatecznie prowadzą do cierpienia. Ta ponura perspektywa znalazła odzwierciedlenie również w jego postrzeganiu kobiet, które uważał za ucieleśnienie oszustwa i podłości. W oczach Schopenhauera kobiety były istotami kierującymi się niskimi, animalistycznymi instynktami, których główną funkcją było uwodzenie mężczyzn swoją seksualnością. Dla Schopenhauera kobiety były wiecznym źródłem iluzji, syrenami, których uwodzicielskie nawoływania odciągały mężczyzn od ścieżki rozumu i cnoty. Schopenhauer nie przebierał w słowach, gdy krytykował kobiety. Uważał je za fundamentalnie gorsze od mężczyzn, zarówno intelektualnie, jak i moralnie. W swoim eseju o kobietach opisał je jako dziecinne, niepoważne i krótkowzroczne, pozbawione zdolności do głębszego myślenia i abstrakcji. Dla Schopenhauera kobiety z natury były skłonne do bycia zwodniczymi, wykorzystując swój spryt, by manipulować mężczyznami i zaspokajać swoje egoistyczne pragnienia. To surowe podejście nie było dla Schopenhauera jedynie teoretyczne. Przenikało również jego życie osobiste. Przez całe życie pozostał nieżonaty i unikał romantycznych związków, które, jego zdaniem, prowadziły jedynie do nieszczęścia i rozpraszania uwagi. Jego relacje z kobietami były naznaczone podejrzliwością i pogardą, co odzwierciedlało jego przekonanie, że nie są one zdolne do szczerej lojalności ani intelektualnego partnerstwa. Aby uzasadnić stanowisko Schopenhauera, można by wskazać na normy społeczne i role płciowe jego czasów, które często stawiały kobiety w podporządkowanych pozycjach i ograniczały ich możliwości edukacyjne oraz intelektualny rozwój. Schopenhauer, żyjąc w takim okresie, mógł tę rolę postrzegać jako dowód wrodzonych różnic między płciami, a nie jako wynik konstrukcji społecznych. Ponadto filozoficzny światopogląd Schopenhauera, który podkreślał irracjonalną i destrukcyjną naturę pragnień, naturalnie rozszerzał się na jego poglądy o kobietach. Uważał seksualne przyciąganie za potężną, lecz ostatecznie szkodliwą siłę, która skłania mężczyzn do działania przeciwko swoim interesom. Kobiety, jako obiekt tego przyciągania, stały się w jego oczach źródłem wielu cierpień świata. Pogarda Schopenhauera dla kobiet może być również postrzegana jako wyraz jego szerszej niechęci do ludzkości. Miał ogólnie ponury pogląd na rodzaj ludzki, wierząc, że życie jest naznaczone niekończącym się cierpieniem i konfliktami. W tym kontekście jego negatywne poglądy na temat kobiet odpowiadają jego ogólnemu pesymizmowi i przekonaniu o wrodzonej zepsutości ludzkiej natury. Pogląd Arthura Schopenhauera na kobiety był niewątpliwie surowy i krytyczny. Jego postrzeganie ich jako źródła oszustwa i zła, kierujących się niskimi instynktami, odzwierciedlało jego szersze filozoficzne przekonania dotyczące natury pragnień i cierpienia. Chociaż jego poglądy mogą dziś wydawać się skrajne i niesprawiedliwe, były głęboko zakorzenione w jego osobistych doświadczeniach oraz w kontekście społecznym jego czasów. Życie Schopenhauera, naznaczone tragedią i intelektualnym geniuszem, ostatecznie doprowadziło do powstania filozofii, która do dziś prowokuje do refleksji i dyskusji.